Święto wierności. Wczesny ranek. Słońce jeszcze nie wyjrzało zza pagórka, pod którym Runo zrobił sobie legowisko w gęstwinie leśnej. Nieco niżej szumiała rzeka, w lesie pohukiwały sowy. Opodal zuchwale, figlarnie i głośno czupurzył się skowronek. Runo zerwał się i obejrzał dokoła. Spostrzegł kość. Co za nieostrożność! Przecież mógł mu ją w nocy ukraść wędrowny pies albo zgłodniały wilk. Na szczęście Runo tak głośno chrapał, że wszystkich by odstraszył. Po krótkim zastanowieniu podniósł kość i ścisnął w zębach. O, zęby wciąż jeszcze miał mocne. Kość znalazła się jakby pod kamieniem młyńskim. Chrzęstw i ledwo sapnął, kość zniknęła. Wyzbierał wszystkie okruszynki, które spadły mu z pyska. Musiał najeść się, bo czekała go jeszcze daleka droga, stroma i uciążliwa. Gdy zaspokoił głód, zbiegł na dół do rzeki i napił się wody. Noga bolała go bardziej niż poprzedniego dnia, ale nadzieja spotkania z Miszkiem i owieczkami nie pozwalała mu myśleć o bólu. Biegł na trzech łapach. Po dobrej godzinie, gdy się rozruszał, ból ustał. Niespodziewanie ujrzał przed sobą piękną dolinę, w której wiła się linia kolejowa. Chrapliwie zaszczekał, wysoko podskoczył, fiknął koziołka, zaczął tarzać się w trawie i śmiać się, śmiać się z całego serca. Przecież był w domu! W tym miejscu, gdzie kilka miesięcy temu dostrzegł przez okno pociągu stado owiec, w tym miejscu, gdzie chciał przez to okno wyskoczyć. Zatrzymał się na szczycie wzgórza i zapatrzył w dolinę. Czuł się jak wędrowiec, który po długich latach wraca z obczyzny w rodzinne strony i z góry ogląda swoje gospodarstwo, rodzinny dom, obraz swoich marzeń, słońce swych wspomnień, matczyne liczko, które tak bardzo kochał, o którym tak gorączkowo marzył. Wtem słońce zoczyło taką postać, jakiej nigdy dotychczas nie oglądało. Ujrzało psa, który usiadł, podniósł przednie łapy i dziękował niewidzialnej mocy, która go przywiodła na próg domu. Otwierał pysk, szczekał, wył, śmiał się, łkał. Nagle wyrwał go z tego stanu czarny potwór. Co to? Maszyna, a za nią kilka wagonów. Czarny potwór, który wywiózł go daleko, daleko. A sap sobie, czarny potworze, a otwieraj zasmoloną czarną paszczę. Mnie już nigdy nie porwiesz. Popatrzył złym okiem i zaszczekał złowrogo. W szczekaniu tym wyczuwało się dziką, wściekłą nienawiść. Szczekał, póki pociąg nie schował się za małym wzniesieniem. Tym sposobem dał upust swoim uczuciom, po czym ruszył w dalszą drogę. Trzymał się linii kolejowej, która wspinała się na wschód. Serce jego rozpierała radość. Spieszył się i, o dziwo, już się nie męczył. Triumf był silniejszy od zmęczenia, miłość silniejsza od bólu.
Obok malutkiej jak zabawka budki dróżnika spostrzegł na płocie dużego kota, który prychał na niego złośliwie, ale on mu tylko pomachał wyleniałym ogonem. Kto by się teraz zadawał z kocią hołotą? Kto by wobec tak wielkiego wydarzenia przejmował się czczym kocim miauczeniem? Okolica wydawała mu się coraz bardziej znajoma. Gdy słońce stanęło w zenicie, dotarł do stacyjki, na której owego fatalnego dnia Grubisza i mecenas wpakowali go do wagonu. Ruszył w kierunku tartaku, zatrzymał się w gąszczu i ukradkiem śledził barak, w którym spędził pierwszą noc w niewoli. Korciło go, żeby odszukać złodzieja, długoszyjego Solobira i przewrócić tak, jak niedawno przewrócił złego kosiarza. Zatoczył szeroki łuk wokół rozległego placu, zawalonego stertami potężnych pni. Robotnicy ładowali na dwa mniejsze wozy długi, gruby pień. Koło robotników stał jakiś wysoki, przyzwoicie wyglądający człowiek, który spoglądał w stronę lasu. O, jakże się on rozpromienił! Przecież to jest ten sam pies, którego pasterz Miszko nie mógł odżałować, pomyślał. Szybko wszedł do lasu. Pies natychmiast uciekł w głąb leśnego gąszczu. Był to nadzorca Żagar. Cichutko zagwizdał i zawołał: Runo! Runo! Runo po głosie poznał, że obcy nie zrobi mu nic złego, ale mimo to zbliżał się do niego bardzo ostrożnie. Runo, biedaku, jak się masz? Uciekłeś, co? Runo twierdząco pomachał wyleniałym ogonem. Na, piesku, masz! Zawołał Żagar i rzucił mu kawałek chleba. Runo pochwycił chleb i oddalił się o kilka kroków. Schrupał go i połknął. Chętnie poprosiłby o jeszcze jeden kawałek, ale rana na nodze znów zaczęła go bardzo boleć. Nie mógł usiąść i poprosić. W pierwszej chwili, gdy zobaczył linię kolejową, zapomniał o ranie i bólu. Teraz ból dawał o sobie znać. Runo więc tylko szczekał, kręcił się, podnosił przednie łapy, tak, że mu chora noga znowu zaczęła puchnąć. Poprosił tylko jedną łapą, ale nie siedząc, lecz stojąc. Żagar zauważył ranę na jego grzbiecie. Biedaku! Zlitował się i podarował mu jeszcze jeden kawałek chleba. No a teraz idź, Miszko jest chory, pospiesz się, radość go uzdrowi, powiedział i pomachał ręką. Runo go zrozumiał i zdziwił się. Podczas całej długiej wędrówki Żagar był pierwszym człowiekiem, który kazał mu spieszyć się do domu, do pasterza Miszka i do owiec. Obejrzał się na człowieka. Żagar też się odwrócił z uśmiechem. Podeszli ku sobie. Żagar schylił się i podrapał go po szyi, pod pyskiem. Była to cudowna pieszczota. Runo na pożegnanie podał mu łapę. Do domu było już niedaleko, ale droga pięła się stromo w górę. Serce mocno mu biło. Drogę, którą przebył kilka miesięcy temu z obrzydliwym złodziejem prawie w ciągu 2 godzin, przebiegł teraz w niecałe 15 minut, chociaż musiał biec pod górę.
Gdy wyszedł z lasu i ujrzał przed sobą łąkę, na łące swoje owieczki, a na wzgórzu szałas, stanął jak wryty. Chciał otworzyć pysk, ale nie mógł ruszyć szczęką. Chciał rzucić się naprzód, ale zdawało mu się, że nogi wrosły mu w ziemię. Chciał podskoczyć, zaszczekać, zawyć, zaśmiać się, ale krew w nim zastygła, jakby była z ołowiu. Dopiero westchnienie, które wyrwało mu się z głębi serca, rozluźniło ociężałe nogi i rozruszało ołowianą krew. Czy widział kto piękniejszą krainę od tych gór? Runo podczas swojej długiej wędrówki widział niejedną piękną okolicę. Widział bezkresne morze, wysokie skaliste góry, piękne ogrody, ale tak pięknej krainy nigdzie nie było. W głębi piętrzyły się błękitne pasma gór. Na szczycie, na drugim krańcu łańcucha górskiego, przycupnął mały szałas. Przed szałasem siedział pasterz z fajką w zębach. Ależ tak, musiał myśleć o Runie. W oczach lśniły mu łzy. Runo patrzył, podziwiał, obejmował, całował ten wspaniały świat, którego nigdy już nie opuści. Gdy odzyskał władzę w członkach, puścił się pędem po równinie do szałasu, który z daleka przypominał domek krasnoludków. Pędził jak na skrzydłach wichru. Radośnie, dziko szczekał, ujadał, nieprzytomny ze szczęścia. Nagle zapomniał o bólu, o wszystkich krzywdach, jakich doznał w ciągu tych długich miesięcy. Widział tylko pasterza na ławce przed szałasem, tylko o nim myślał w tej chwili. Pasterz Miszko też oniemiał. Cóż to za stworzenie tak pędzi jak burza w jego stronę? Czy zapuścił się w góry wściekły pies? Czy pogryzie go, jego owce i psy? Co to znaczy? Wszystkie psy machają radośnie ogonami? Przetarł oczy. Przecież to... O, czy to możliwe? Przecież to jest... On! Jego Runo! Naprawdę to Runo! Po zwiędłym, pomarszczonym policzku stoczyła się gruba łza. Stoczyła się i upadła na ziemię. Runo! Runo! Ile miłości mieściło się w tych słowach. Jakaż radość i szczęście po wielomiesięcznym oczekiwaniu. Daremnie silił się, żeby powiedzieć coś miłego, coś serdecznego, żeby powiedzieć, jak mu było smutno bez niego. Czy potrzebne są słowa? Po co? Runo rozumiał wszystko. Runo wszystko wiedział. Skoczył do pasterza. O mało go nie przewrócił. Przytulił się do niego, objął przednimi łapami, głowę złożył na jego piersi i skomlił. Łkał jak dziecko, przejmująco, głośno. Nie mógł uspokoić się. Pasterz też płakał, głaszcząc go bez przerwy. Piesku mój, piesku, powtarzał Miszko. I trwali tak w objęciach kilka, kilkanaście minut. Nogi zaczęły uginać się pod Runem, zwłaszcza chora noga. Miszko delikatnie ujął psa za przednie łapy i położył go na ziemi. Mleka napijesz się, Runo, co?
Runo nie mógł jeść, tylko patrzył po ludzku na Miszka pięknymi, smutnymi oczyma. Może wyczytał z oczu pasterza, ile przecierpiał z powodu kradzieży ulubieńca, a może przeczuwał, że bolało go starcze serce, jak rozpaczał. Miszko nie wątpił, że Runo niedługo wróci. Czekał 2, 3, 4 dni, czekał cały tydzień, tydzień za tygodniem. A potem przyszedł pewnej niedzieli w góry nadzorca Żagar z dużego tartaku w dolinie i opowiedział mu, jaki smutny los spotkał Runa. Starzec rozpłakał się jak dziecko. Żagar radził, żeby zaskarżył Solobira i zażądał zwrotu psa. Nie, nie mogę mieć nic wspólnego z ceprami. Boję się ich i nienawidzę. Nienawidzę tej kłamliwej, złodziejskiej zgrai, rzekł Miszko, machnąwszy ręką. Mimo wszystko wciąż wierzył. Wierzył i cierpiał razem z Runem. Niezłomnie wierzył. Stale spoglądał ku zachodowi. Godzinami stał lub siedział na szczycie i wpatrywał się w las. Nie czekał na próżno. Jego ulubieniec Runo musiał wrócić, bo inaczej Miszko zamknąłby zmęczone stare oczy, bo z żalem opuściłby na zawsze te piękne góry. Runo wrócił. Runo położył swoją piękną głowę na jego sercu. Potem usiedli na ławce przed szałasem. Runo oparł głowę na kolanach Miszka i wsłuchiwał się w bicie jego serca. Od czasu do czasu odwracał głowę i patrzył nań, jakby chciał powiedzieć, jakby chciał przytaknąć słowom Miszka, że ludzie w dolinie i w dużych miastach są źli, że zakuwają wolność w żelazne łańcuchy, że depczą serca ubogich i biednych, którzy nie mogą lub nie umieją się bronić. Runo, a co tu masz? Ranę? Miszko zerwał się, wpadł do szałasu. Wyniósł po chwili zielony słoik z ziołową nalewką. Och, jak piekło Runa, kiedy mu polał ranę zielonym płynem. Ale nie zaskomlił, nie ruszył nawet nogą. Wiedział, że Miszko dobrze mu życzy, że chce mu tym piekącym płynem ulżyć i wyleczyć straszną ranę. Potem Miszko dokładnie go obejrzał. Palce u łap spękane i tu i ówdzie zaropiałe, najpierw polał piekącym płynem, a potem leciutko posmarował oliwą. Do uszu też mu zapuścił kilka kropli oliwy, kiedy już je oczyścił. Biedne stworzenie, niepodobne nawet do dawnego Runa. Chude toto, skóra i kości. A sierść? Szkoda gadać. Istne pobojowisko. A pchły? Pchły! Całe chmary! Koło ogona nazbierało się ich co niemiara. Rozpoczęło się generalne czyszczenie. Miszko miał w ślicznej drewnianej szkatułce żółty owadobójczy proszek. Proszkiem tym posypał całego Runa. Po kilku godzinach zaczął go ostrożnie, bardzo delikatnie czesać. Powoli Runo odzyskał dawny wygląd. O zmierzchu usiedli na ławce przed szałasem i gwarzyli do późna. Wtem Miszko coś sobie przypomniał. Gwizdnął i zawołał. Szarusia! Zza ogrodzenia wypadła młoda suczka. Ano Runo, popatrz, jak ładną i miłą towarzyszkę ci znalazłem. Wszystkie inne psy oddamy sąsiadowi, tylko ją zatrzymamy.
Runo skoczył z ławy i obejrzał suczkę, która była jeszcze bardzo dziecinna. Tylko by się bawiła. Runo więc bawił się z nią i baraszkował, ale wnet mu się to znudziło. Wrócił na ławkę obok Miszka. Zza góry wyjrzał księżyc. Runowi zdawało się, że uśmiecha się do niego. Przypomniała mu się zeszłoroczna zima w Zagrzebiu, kiedy księżyc tak samo patrzył, chociaż nie tak wesoło jak dzisiaj. Wtedy był smutny i zamyślony. Miszko pożegnał się z ulubieńcem, wszedł do szałasu i położył się spać. Runo ruszył do zagrody, gdzie drzemały owieczki. Kolejno przywitał się z każdą. Było wśród nich sporo młodych baranków, których jeszcze nie widział. Oczywiście przedstawił się im, jak przystało na prawdziwego owczarka. Ale one przelękły się go i uciekały. Co prawda niedaleko uciekały, bo Runo był szybszy od nich. Musiały zaprzyjaźnić się z nim. Obwąchał je wokół pyszczków i ogonków, wnet przestały się go bać. Rana mu się wkrótce zagoiła. Strupy odpadły, sierść znowu nabrała połysku. Tylko ogon, niegdyś taki puszysty, nie urósł aż do zimy. Z Miszkiem został tylko Runo i Szarusia. Pozostałe trzy psy Miszko sprzedał pasterzowi z sąsiedniego szałasu.